Cześć, siemanko, z tej strony LunoLab. Dzisiaj przychodzimy do Was z odcinkiem na temat LangChainu. LangChainu, który pozwoli nam w zasadzie budować agentów bez żadnych ograniczeń. Takie, takie ograniczenia stwarza na przykład N osiem N, a tutaj będzie odcinek ściśle programistyczny, który po prostu pozwoli nam dotrzeć jak najgłębiej. Jest to pierwszy odcinek serii o LangChainie, LangChainie, czyli tak ważnym narzędziu, e, jeżeli chodzi o budowanie agentów A I w kodzie. Tym się zajmujemy, tym zajmuje się LunoLab. E, Także jesteście, jeżeli jesteście zainteresowani tematem, koniecznie wpadajcie na naszego Skoola, gdzie tam dajemy możliwość kopiowania tych kodów, możliwość uczenia się na naszym classroomie, który tam prowadzimy, oraz po prostu do interakcji z innymi na naszej grupie, gdzie e, po prostu tworzymy i udostępniamy różne nowinki na temat A I. Dobra, znajdujemy się teraz w V S Code, V S Code, który jest nam bardzo dobrze znany, e, i utworzymy sobie folder komendą mkdir. Ja chcę stworzyć tutaj, nazwę to wszystko LangChain. Przejdę sobie teraz do tego folderu. Ok, stworzyliśmy sobie teraz folder, znajdujemy się e, w naszym folderze i pierwsze, co zrobimy, to utworzymy, utworzymy naszego dotenva. Dotenva, z którego będziemy brać nasze klucze A P I, które będą tam zapisane, i dlatego zapisujemy teraz nasz klucz A P I, który nazwiemy OpenAI A P I Key. Wklejemy jego zawartość. Ja tutaj nie będę tego zamazywał, ponieważ e, w momencie, kiedy oglądacie ten odcinek, ten klucz już wygasł. Także taki klucz mamy stworzony i on będzie nam przydatny. Nie będziemy musieli go używać w kodzie, będziemy musieli tylko załadować plik load funkcją load dotenv. Dobra, stworzyliśmy sobie teraz funkcję main kropka py, e, ale zanim zaczniemy w ogóle coś pisać, to na początku to, co zrobimy, to pobierzemy sobie nasze przydatne biblioteki. Lecz zanim to zrobimy, to żeby pobrać na coś biblioteki, nie chcemy tego pobierać na nasz komputer, tylko korzystamy z no, słynnego już tutaj narzędzia, narzędzia, którym jest wirtualne środowisko, które właśnie sobie teraz stworzymy. Tylko przepisujemy sobie Python trzy. Takie środowisko nam się tworzy i od razu e, przełączymy siebie na to środowisko. Jak widzicie, z lewej strony pojawiło się w nawiasach dot venv, dot venv e, i po prostu będziemy mogli teraz instalować biblioteki stricte na to środowisko wirtualne. E, a więc co chcemy zainstalować? Chcemy zainstalować sobie na pewno e, bibliotekę LangChaina, czyli wpisujemy pip trzy install um, LangChain i w nawiasach kwadratowych wpisujemy OpenAI.
Jest to duża baza. Ok, a jak już to się zainstalowało, to instalujemy sobie jeszcze, przepraszam, nie Python trzy, tylko pip three install python myślnik dotenv. I kiedy mamy już to zrobione, możemy przejść do pisania kodu. Kod będziemy pisać tłumacząc, będę tłumaczył linijka po linijce, na czym, na czym to polega. Ja pójdę, troszeczkę pójdę na łatwiznę i problemem, który dzisiaj omówimy, będzie problem agenta, który będzie zwracał um, informacje pogodowe. Informacje pogodowe ze strony internetowej, którą sobie wcześniej znalazłem. Dlatego przystępujemy teraz do tworzenia właśnie takiego, takiego, takiego bota, takiego agenta. Z pierwsze co robimy, to import, jeszcze się przełączę tylko w prawym dolnym rogu. Jeżeli swoją drogą, taka ciekawostka, jeżeli e, pobraliście te biblioteki nawet na sztucznym, przepraszam, na wirtualnym środowisku, a nie działa Wam kod, bo i wyskakuje Wam błąd importu, to po prostu w prawym dolnym rogu w V S Code mamy takie cyferki jak trzy dwanaście trzy, to jest moja aktualna wersja Pythona, którą mam na komputerze. Wystarczy kliknąć, wybrać interpretera, który właśnie ma w swojej nazwie venv. Klikamy i od teraz on interpretuje to tak, jakby miał te wszystkie swoje biblioteki. Importujemy na pewno formę requests, ponieważ z niej będziemy korzystać, żeby dostarczać ze strony internetowej wiedzę na temat e, danej temperatury i innych warunków pogodowych. Ok, teraz z naszego dotenva importujemy funkcję load dot env. Następnie importujemy teraz funkcje, które przydadzą nam się w stworzeniu podstawowego agenta A I. Tak jak mówię, w tym odcinku zajmiemy się tylko i wyłącznie tym, żeby pokazać Wam mniej więcej, o co w tym chodzi. Natomiast w dalszych odcinkach z tej serii pokażemy Wam głębszą funkcjonalność i coraz, coraz głębiej będziemy wchodzić w tego LangChaina, a później w LangGrapha. Więc teraz skorzystamy z from langchain dot agents, zimportujemy sobie funkcję createAgent. Następnie from langchain OpenAI import OpenAI, w zasadzie chat OpenAI. Następnie from langchain tools import tool. E, tool nie będzie niczym innym jak dekoratorem, którego użyjemy, żeby nadpisać naszą funkcję, że tool będzie niczym innym jak dekoratorem, który pozwoli nam po prostu zdefiniować narzędzie, którego będziemy mogli, e, które będziemy mogli dodać do naszego agenta. Ok, z tak zimportowanymi rzeczami e, możemy przejść dalej, ale zanim to zrobimy, na początku załadujmy nasz plik .env. Ok, załadowaliśmy nasz plik .env. I teraz pierwsze, co nas interesuje, to napiszmy sobie nasze narzędzie. Wpisujemy tool, otwieramy nawias. I to, co chcemy zawrzeć, to nazwiemy naszą funkcję getWeather, a następnie w opisie tej funkcji zawrzemy wiadomość do czata yy, lub po prostu do tego agenta, żeby wiedział, czym zajmuje się to narzędzie. I sformułuję to tak: you are helpful mm, albo the tool is to give the main goal of this tool is to give correct weather data from a web page. Weather page. Ok, skoro wiemy, co mm, zdefiniowaliśmy sobie poniekąd nasze narzędzie, chcemy jeszcze, chcę Wam jeszcze powiedzieć o parametrze takim jak y, return direct, który jest defaultowo ustawiony na false, ale już Wam mówię, dlaczego jest to potrzebne, ponieważ kiedy ustawili, ustawilibyśmy tą wartość na true, w tym wypadku yy, po prostu całe nasze wezwanie tego klienta nie przeszłoby przez, no właśnie, jakby to, jak, jak dziwnie to nie zabrzmi, nie przeszłoby przez L L M-a, czy nie przeszłoby przez ten duży model językowy, który wygenerowałby odpowiedź, tylko w zasadzie odpowiedź by była wygenerowana od razu, co by nie miało sensu, bo nawet nie zdążyłby tego, mm, nie, nie, nie zdążyłby tego sformatować, to znaczy nawet nie miałby e, takiej funkcji, żeby to sformatować. Ok, teraz to robimy. Pod takim dekoratorem możemy właśnie zdefiniować naszą funkcję. Nazwijmy ją getWeather e, i napiszemy sobie jako argumenty będą city i wiemy, że to będzie string E, Dobrze, i teraz to, co zrobimy, to będziemy chcieli odwołać się do strony internetowej, którą wcześniej sobie przygotowałem i której link sobie zaraz tutaj skopiuję. E, Dlatego tworzymy response i tutaj skorzystamy z biblioteki request, żeby dostać się do czegoś e, właśnie w W W W, czyli World Wide Web. Przechodzimy, skopiuję sobie po prostu ten link, który mam gdzieś tutaj przygotowany. OK. I to, co zrobimy, to skorzystamy z biblioteki requests dot get, otwieramy nawias i teraz to, co będziemy robić, to co istotne, będziemy formatować ten link. E, link, który już wkleiłem tutaj, jak widzicie, w środku mamy zmienną city, która się wpisuje i jeżeli klikniemy sobie na to, wpiszemy na przykład tutaj Warsaw, to poda ona nam odpowiednie warunki. E, to, co my, my chcemy zrobić, to teraz zwrócimy to, zwrócimy to w postaci JSONa natomiast. I na podstawie tego później będziemy, będziemy działać na tym JSONie. Teraz chcemy zdefiniować nasz model L L M-a. I dlaczego w ogóle chcemy to zrobić? Zazwyczaj po prostu wpisujemy to w funkcji agent invoke, którą zaraz tutaj Wam pokażę, albo w create agent wpisujemy model z dostępnych modeli, które dostarcza tak jakby mm, LangChain, który wybraliśmy w naszym pliku .env. Natomiast to, co ja skopiowałem do pliku .env, to jest um, A P I do OpenRoutera. Do OpenRoutera, który ma dostęp do wszystkich możliwych, dostępnych e, L L M-ów na, na, na ten moment. E, z niego korzystam, jest to wygodne, ponieważ nie muszę tysiąc razy dołączać karty, tylko mam ją dołączoną raz i tam po prostu dzielę te tokeny tak, jak chcę i jest to bardzo dla mnie wygodne, dlatego skorzystam z tego. Natomiast LangChain nie ma defaultowo, nie, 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 nie wspiera defaultowo OpenRoutera, ale na przykład wspiera OpenAI. Dlatego my tutaj zastosujemy taki dziki model, w którym na początku zdefiniujemy sobie naszego L L M-a, podłączymy tam Open, OpenRoutera i z tego OpenRoutera później będziemy korzystać. Ehm, tak. Skąd wiem w ogóle, jak nazywają się modele w tym OpenRouterze? Ponieważ pobrałem sobie plik JSON, models kropka json. Zresztą wpadnijcie koniecznie na nasz odcinek na kanale, gdzie pokazujemy Wam, jak skorzystać z OpenRoutera właśnie w kodzie. Teraz robimy agenta A I i pokazujemy Wam, w jaki sposób dostać się do OpenRoutera z pozycji LangChainu.
Więc to, co chcemy zrobić, to zdefiniować e, naszego L L M-a. Zrobimy to w taki sposób. To, co nas interesuje, to e, właśnie ta klasa Chat Open A I, która pozwoli nam no, zdefiniować naszego L L M-a, tak trochę podkraść, pod, podpiąć się pod tego OpenAI, ale jako OpenRouter, e, ponieważ chcemy, ja aktualnie chcę z niego skorzystać. Do naszego modelu mm, wpisujemy to, co chcemy. Ja akurat sobie skopiowałem tutaj wcześniej tą nazwę modelu, która mi pasuje. Jest to model od OpenAI. Stawiam przecinek i przechodzę dalej. I dalej to, co mnie interesuje, to link do A P I. Link do A P I, które działa dla OpenRoutera. Więc wpisujemy sobie base U R L, dokładnie jak widzicie, tutaj nam to wszystko podpowiada. I przeklejamy sobie tego wartość w, mm, pomiędzy cudzysłowie. Ok, skoro mamy już naszego MyLLM-a, tutaj na mnie krzyczy, że nie zostawiłem zbyt dużo odstępu, możemy przejść teraz do tworzenia naszego agenta. Eee, napiszemy sobie agent equals create agent, otworzymy sobie nawias i zaczniemy przypisywać rzecz. W naszym modelu przypiszemy oczywiście nasz model L L M-a, który stworzyliśmy, czyli MyLLM. Tak jak mówię, to nie jest zwykła procedura, którą zobaczycie w dokumentacji, e, lecz jest to procedura tak przystosowana, żeby działał model OpenRoutera, który jest po prostu, uważam, ekstremalnie wygodny. Oczywiście trochę droższy, nakładają minimalną branżę, yy, minimalną yy, marżę, <laughs> przepraszam, ale jest to po prostu ekstremalnie wygodne i ja mogę poświęcić te, te parę groszy na to, żeby po prostu mieć to wszystko w jednym miejscu. Bardzo wygodne. Teraz to, co chcemy sobie przypisać, to dodatkowo tools, które stworzyliśmy. Jak widzicie, e, Visual Studio Code nam tu podpowiada. My otwieramy listę, wpisujemy nazwę naszej funkcji, którą zastosowaliśmy, którą stworzyliśmy i możemy przejść dalej. Dodatkowo to, co możemy zrobić w naszym e, funkcji create agent, to napisanie po prostu system prompta, czyli prompta, e, czyli wiadomości w zasadzie do tego agenta, żeby wiedział, co ma robić i jak ma robić. To, co ja mu napiszę teraz, to you are a helpful weather assistant that based on given tools answer a question, answer, or maybe just answer questions of a user.
Uh, additionally, you add funny jokes to the messages. Ok, jak widzicie, trochę nam się to wydłużyło, ale skrócimy to sobie dwukrotnie. Ok, teraz do zmiennej response przypiszemy sobie, zobaczę, ok, jak widzicie, jest tutaj zmienna, ale ona jest w funkcji, także nie jest to zmienna globalna. My tutaj sobie dodamy zmienną globalną. Response equals agent dot invoke. I w tej funkcji to, co nas interesuje, to stworzenie słownika, w którym będziemy mieli messages. I w tej sekcji messages musimy po prostu wymienić wszystko to, co chcemy zadać, albo co zostało wymienione. Co, co... I w tej sekcji messages wpisujemy to, co chcemy zadać e, jako pytanie naszemu agentowi lub po prostu całą konwersację wcześniej. Jak widzicie, jak zaraz zobaczycie, przypiszemy mu tutaj em, rolę. Tą rolą, rolą będzie user i w ten sposób znajdziemy e, i w ten sposób zadamy mu pytanie. Otwieramy nawiasy kwadratowe, otwieram nawiasy klamrowe, o, przepraszam, otwieram nawiasy kwadratowe, otwieramy zwykłe nawiasy i tutaj w tych zwykłych nawiasach wpisujemy user i do tej krotki, czyli po angielsku do tuple, po przecinku wpisujemy nazwę pytanie po prostu, które chcemy zadać. What is the weather like in Warsaw at the moment? Teraz możemy wyprintować sobie nasze response, ale ja wiem, że nie będzie tutaj to wyglądało, w jaki, to w jaki sposób chcemy, żeby to wyglądało. Także w terminalu wpisujemy naszą komendę, nasz agent A I myśli. Jak widzimy, wypluł on odpowiedź, wypluł ogromnego JSONa. Nie wiemy, jak się dokopać, w ogóle nic nie wiemy. Natomiast ja wcześniej zrobiłem to, dokopałem się do tego i teraz pokażę Wam, w jaki sposób się do tego dorwać. Wpisałem sobie tutaj wcześniej, a więc po print response e, wchodzimy do messages. Następnie w, w słowniku messages obchodzi nas ostatnia wiadomość, która została wysłana i content, czyli to, co zawiera ta wiadomość. W ten sposób, jeżeli puścimy sobie teraz naszą funkcję, Dostaniemy odpowiedź, która jest fajnie sformatowana. Mamy: The current weather in Warsaw is quite chilly. Here are the details. Temperature five degrees Celsius, feels like five degrees Celsius. Condition misty. Patrzę za okno, jest to prawda. Humidity one hundred percent, cloud cover seventy-five percent, wind four kilometers per hour from the west, visibility six kilometers. It's a perfect day to stay cozy indoors or wear a big fluffy coat if you need to step outside. And since we were talking about fog and mist, why was the fog so happy? Because it found its way out of mistake. Okej, okej. Okay. No tutaj, no jak widzimy, jak widzicie, dostaliśmy naszą wiadomość, dostaliśmy żart, który został tutaj uskuteczniony przez naszego agenta e, na samym końcu. Jeżeli dotrwaliście do końca, to napiszcie koniecznie, czy ten żart Wam się podobał, wpisując śmieszny, lub jeżeli się nie podobał, piszcie nieśmieszny e, i w ten sposób zobaczymy po prostu, ile osób dotrwało do końca i jak bardzo podobał Wam się e, ten żarcik. Oczywiście zapraszam serdecznie Was na naszego Skoola, gdzie udostępniamy nasze lekcje, gdzie uczymy e, w sekcji Classroom, ale gdzie również po prostu można zapytać nas o coś. Tam jesteśmy na bieżąco, odpowiadamy oraz również w miarę regularnie postujemy. Także jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć, chcecie być bardziej na bieżąco w świecie A I lub po prostu wejść z nami w jakąś współpracę, to koniecznie zapraszam Was na naszego Skoola e, i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku z kodowania. Cześć!